Witajcie moi drodzy. Przychodzę dzisiaj do Was z recenzją zapachu Yvresse od Yves Saint Laurent. Zapach powstał w 1993 roku, czyli już jest troszeczkę na rynku. Na początku była to nazwa Champagne, ale potem po problemach z nazwą, bo nazwa Champagne jest zastrzeżona, więc musieli zmienić nazwę w 2011 roku. Została już właśnie wydana w nowej butelce i teraz od tamtej pory nosi nazwę Yvresse. Jeśli chodzi o sam zapach, otwiera się, jest bardzo prosty do opisania. Otwiera nam się przepiękną nutą szampana, jest musująco, jest soczyście, jest owocowo. Tutaj mamy szampana, tak jakby świeże nektarynki, bardzo mocno dojrzałe, ktoś zalał szampanem. Dokładnie mamy ten zapach. I to tak nam sobie trwa przez pół godziny. Potem zaczyna nam dochodzić nuta pudrowa. Nuta fiołka. Tu jest powiedziane w składzie, że jest, tu nawet na buteleczce mamy, że jest nektarynka, liczi, róża, fiołek oraz paczula. Paczuli nie wyczuwam tutaj. Dochodzi, tak jak mówiłam, po tej nucie właśnie szampana, tej nektarynki, dochodzi nam fiołek, dochodzi ta pudrowość, ta właśnie taka chmura, taką jak wsadzimy nos do kosmetyczki i mamy taki właśnie zapach tej pudrowości, kosmetyczki, pomadek. To jest właśnie ten zapach. Niesamowicie kobiecy, niesamowicie taki charakterny, mogę powiedzieć. I jeśli chodzi o trwałość, na mojej skórze, a mam suchą skórę i muszę powiedzieć, że moja skóra pije perfumy 12 godzin, a projekcja to tak na długość ramion. To jest woda toaletowa. Nie wiem, czy wypuścili wodę perfumowaną. Ja mam wersję wody toaletowej. No i tak, na rynku już jest tyle czasu, jakoś nigdy nie miałam całej butelki. Kiedyś, pamiętam, gdzieś w przelocie wąchałam ten zapach, ale jakoś wtedy mnie nie urzekł. Teraz właśnie po czasie, kiedy jednak ten gust zapachowy się zmienia, w końcu trafił. Mam nadzieję, że go nie wycofają szybko.
Chociaż moja butelka ma 80 ml, także spokojnie. Mogę spać spokojnie. Więc chyba wszystko powiedziałam, jeśli chodzi o ten zapach. Jeżeli właśnie ktoś lubi pudrowe zapachy, ma taką w sobie lekko nutkę vintage, mi to absolutnie nie przeszkadza. Wręcz lubię tą nutę. Napiszcie mi koniecznie, czy znacie ten zapach i czy może macie go w swojej kolekcji, czy na swojej chcieliście. To wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa!